Dzień dobry, tu Jinrago. Dzisiaj pokażę Wam Summer Elfy solo na właśnie sprayem na exp na jednego z tych smurfów, tak zwane orki z Majorki. I pokażę Wam na początek, gdzie to się znajduje. Ten resp jest tutaj, na wyspie Fej, o tutaj, o, pach. I, i teraz tam, po szybkiej rozmowie z takim jednym N P C-em Wedron możecie się tutaj dostać, jeżeli ktoś nie wie. No i tutaj wpadamy i naprawdę jest tutaj ciężko, łatwo się tutaj nie expi, solo. Trzeba naprawdę uważać, ile się tych mobów na siebie puluje. Mam zrobione wszystkie imbu na trzeci level z, z odpornościami na ogień włącznie. Biegam tu właśnie ze Suncatcherem pod shieldem, z Magma Amuletem i jeszcze z Plasma Ringiem. I taka informacja dodatkowa, Plasma Ringi, jeżeli ściągniecie tam parę sekund przed końcem czasu, można normalnie sprzedać do N P C i odzyskać jakąś część pieniędzy za to. Szczególnie dobre w przypadku paladynów, ponieważ ring na markecie kosztuje przeważnie tyle, co w sklepie, więc nie tracicie prawie w ogóle hajsu używając plasma ringi paladynami i amulety, tam tylko trochę tracicie hajsu. Ekiem te ringi są trochę droższe, ale nadal odzyskujecie te osiem ka na ringu, zamiast tam płacicie za niego dwanaście, to tylko tak naprawdę cztery ka wychodzi ekstra waste. O ile będziecie pamiętać, żeby go ściągnąć, bo czasami się zapomina, jednak on zniknie, ale tam wolę ściągnąć minutę przed końcem i założyć nowego, żeby nie stracić na przykład, nie produkować większego waste'a. I, no i tak sobie tu biegam między tymi dwoma piętrami. Exp na godzinę jest z jednym preyem na te summery. Yy, jak to się mówi, w okolicach między cztery do cztery sześć nawet czasami pyka, jak summon jest i no i łatwy exp to to nie jest. Na Banucie minus pięć jest bardzo podobny exp na godzinę bez preya nawet, ale czarma trzeba tutaj wbić i sobie poekspić coś innego, bo ile można bić te same respy, które się biło e, tyle, tyle czasu, więc e, zawsze to jakieś odświeżenie, jakaś nowość. Oprócz tego w dalszej części tego filmu możecie zobaczyć, ile tego expa na buście tu kręciłem też z tym preyem oraz tam sama końcówka filmu to jest, jak biłem sam ten dół, właśnie ten room e, na rapidzie i, i czasami tam dopolowałem parę mobów z tej prawej strony, ale tak naprawdę mogłem stać tylko w tym pomieszczeniu i bić sobie to na rapidzie i ten exp na godzinę też był bardzo fajny bez preya, więc bardzo fajna opcja na rapida, jeżeli aktualnie w tym momencie mamy rapida. Jak ten film będę właśnie wypuszczał, to rapid będzie. Oprócz tego e, wrzucę też na community tam w zakładce link do trzech filmów, co robić na rapidzie, jeżeli nie macie pomysłów, co pobić na rapidzie, i tam możecie sobie zobaczyć, e, jeżeli nie wiecie, co już ze sobą zrobić, macie dużo czasu, a potrzebujecie wbijać jakieś tam czarmy, możecie zobaczyć, gdzie ja tam kiedyś wbijałem te czarmy. Oprócz tego będzie trochę więcej filmów na kanale z Paladyna. Tam staram się trochę więcej grać Paladynem, szukam sobie jakichś takich luźniejszych respów na początek, żeby się trochę wyrobić i będę chyba robił takie serie filmów o Paladynie, gdzie expić paladynem z diamondami na około dwusetnym levelu i albo powbijać sobie dużo charmów na jakichś tam różnych, bo ja teraz aktualnie się tym zajmuję. Ale to będą takie filmy raz na jakiś czas. Oprócz tego chyba ilość filmów tygodniowo spadnie z tych co trzy dni, może będą co cztery dni. Nie mam aż tyle czasu, żeby tyle tych filmów robić. I oprócz tego od września planuję grać w inną grę też, w WoWa Classica, ponieważ lubię WoWa i yy, przestałem grać w WoWa, jak był któryś tam już dodatek, bo mi się przestały podobać te dodatki, a z racji, że wychodzi retro serwer, to mam ochotę spróbować zagrać właśnie w Classica na retro serwerze znowu i, i z tego może jakieś filmy będę robił, może nie, zobaczymy. No i nic, tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye.